No hej, cześć, siemaneczko wam wszystkim moi drodzy, z tej strony Judi i witam was w ostatnim i takim mocno dziwnym odcinku z serii, jaką jest Pokemon Xenoverse. Zastanawiacie się pewnie, o co chodzi, bo ja sobie tutaj gadam, tam się na ekranie coś dzieje, a więc ja wam szybciutko tłumaczę. Moi drodzy, dla tych, co nie pamiętają, seria z Pokemon Xenoverse była już dawno temu i mieliśmy parę miesięcy przerwy, a mi brakowało jednego odcinka, żeby nagrać. Aczkolwiek, aczkolwiek em, nie nagrywałem go z, od dawna, ale to wszystko przez występujące problemy. E, I nie, nie, nie mówię o jakichś problemach zdrowotnych u mnie, bo nie, u mnie jest wszystko ok, git. E, natomiast chodzi o samo Pokemon Xenoverse. E, wiele osób chciało, żebym po pierwsze już skończył tę serię, a po drugie rozpoczął D L C, bo takie też miałem plany. E, bo tak, w tej grze są D L C, co ciekawe, różne tam nowe zadania, przygody i w ogóle. E, tylko że ja już od pewnego czasu miałem problem, że co chciałem usiąść do nagrywania, to po prostu wywalało mi grę. I to nie jest tak, że mi wyskakuje jeden błąd, mi wyskakuje za każdym razem jakiś inny błąd, inny problem. Czasami gra po prostu się wyłącza bez żadnego błędu. E, I niestety było tak, zresztą w poprzednich odcinkach, które widzieliście na kanale, też tak się zdarzało, że na przykład miałem nagrane dwadzieścia minut materiału, gram sobie dalej i nagle w ogóle wywala grę i nie zapisało się nic, więc ja muszę jeszcze raz nagrywać to samo. Więc już po prostu czasami miałem dość tego, co się dzieje. I z tego powodu w końcu zrezygnowałem, bo te problemy występowały coraz częściej. Natomiast w końcu, po wielu próbach, w dzisiejszym materiale jest pokazane, jak łapię dwie ostatnie legendy, do których był potrzebny ten cały Delebi. Mam nadzieję, że dobrze jeszcze pamiętam, bo był Celebi i Delebi. Chyba, chyba Delebi. Dobra, nieważne. W każdym razie za jego pomocą dwie kapliczki i dwa legendarne Pokemony były do złapania, więc dzisiaj widzicie, jak to wszystko wygląda. Natomiast no właśnie, słuchajcie, ja bardzo chciałem, żeby ta seria, no bo nagrywałem ją regularnie, filmy były dużo, często i w ogóle, ale nie wiem, nie wiem, co jest problemem, ale Pokemon Xenoverse zaczęło mi nagle w ogóle wywalać mega problemy. Zresztą nie tylko Xenoverse, bo mam takie problemy z wieloma innymi fangame'ami, bo chodzi o fangame, czyli nie romhacki, które się odpala na emulatorach, tylko o fangame'y, które mają swój własny system. I na przykład nie wiem, jak to działa, bo na przykład w takim Pokémon Insurgence, jak sobie ostatnio włączałem, wszystko działa jak należy. A próbowałem inne, na przykład takie, które teoretycznie fangame'y z takich nowszych powiedzmy, które no, ludzie nie piszą, że mają z nimi problemy, raczej grają i jest ok. A u mnie na przykład już na początku gry, dosłownie po, nie wiem, minucie zaczynają się problemy, gra się wyłącza, crashuje. Czyli ta, to samo co w Pokemon Xenoverse. Nie wiem, czy to jest problem, nie wiem, że, że mój komputer ma, ma jakieś problemy z czytaniem tych, yy, tych tu fangame'ów. No ciężko mi powiedzieć, czy to może jakoś antywirus działa, nie mam pojęcia, wolę z tym nie grzebać, nie kombinować. E, dzisiaj no, udało mi się w końcu jakoś ogarnąć, żeby były właśnie, e, właśnie te dwa legendarne Pokemony, żeby je zdobyć i żeby oficjalnie zakończyć tę serię. Natomiast tutaj jest właśnie smutna wiadomość również, ponieważ no niestety e, nie będę nagrywał D L C, no chyba że jakimś sposobem coś się naprawi, zacznie to działać.
Ale jakoś wątpię, jakoś wątpię, więc na razie chciałem po prostu, żeby ta seria była zakończona, bo stwierdziłem, że póki nie zakończę obecnych serii, to nie zaczynam niczego nowego, choć już w planach mam nowe serie z Pokemonów, też odcinkowe. Bo dla tych, co nie wiedzą, co śledzą odcinki, no to u mnie to tak w ciągu tygodnia trzy cztery streamy są i ostatnio zawsze z Pokemonów. E, obecnie przechodzimy sobie Extreme Randomizery na Nuzlocku, więc w ogóle jest fajnie, śmiesznie i super, e, więc zapraszam. Oprócz tego nie ma nudy, bo na moim drugim pokemonowym kanale, który bardzo fajnie się ostatnio rozwija, czyli pokechallenge, też wlatują odcinki, tam troszeczkę zmieniłem format, e, nie ma przechodzenia stricte gier w formie let's play, tylko takie inne, inny rodzaj materiałów, chociaż też z grami są związane niektóre, gdzie na przykład potrafię na jednym odcinku, wiecie, w formie takiego skrótu przejść całą grę, więc myślę, że całkiem fajne do oglądania i przyjemne. No, no i do tego was oczywiście zachęcam, żebyście zasubskrybowali, oglądali, no i byli na streamach. No i co tu dużo mogę powiedzieć, no mamy już końcówkę lutego, dwudziesty piąty rok. Ja postaram się ogarnąć to, co mam do ogarnięcia z tych serii, które są. No wiem, że tam ani Zeldy, ani Irona, który wkrótce wleci, jakoś specjalnie wiele osób nie ogląda, natomiast yy, myślę, że pojawi się też seria w formie Pokemonów, odcinków. Tylko że ja ostatnio mam pod tym względem czas, że mam czas tylko wieczorami, w nocy i wtedy robię streamy, a już tak za dnia, jak to zwykle nagrywałem odcinki, czasu mam za mało, żeby to robić. Więc też może nie będzie tego aż tak dużo jak kiedyś, bo wiecie, no, kiedyś to były inne czasy. Kiedyś to było, teraz to nie ma, jak to się mówi. E, natomiast, e, natomiast no, mam nadzieję, Mam nadzieję, że odcinki, po prostu zwykłe odcinki również wrócą, żebyście mieli co oglądać. Natomiast, no co tu dużo mówić, no przepraszam was, że tak wyszło tutaj z tym Xenoverse, z tą długą przerwą. Natomiast to jest dość mocno niezależne ode mnie, bo mówię, jak wiecie, jak już nagrywałem któryś odcinek i wywalało i się psuło i ciągle coś, to już po prostu człowiek miał tego dość, więc w tych ostatnich materiałach też potrafiłem być dość mocno zmęczony tym wszystkim. No bo po prostu wiecie, no ja mam mocno ograniczony ostatnio czas, a kiedy się okazuje, że odcinek trzydziestominutowy trzeba nagrywać po kilka razy, bo coś się psuje, no to już w ogóle bardzo stres działa i nerwy i się po prostu tego nie chce robić. Natomiast no, Xenoversy oficjalnie kończymy. Ja wiem, że ktoś powie, no dobra, Judi, ale tutaj jeszcze można Pokédexa uzupełnić, może są inne legendy, może są jakieś jeszcze tam mini zadania do znalezienia, no bo są te D L C, no ale mówię, tu, tu nie o to chodzi, słuchajcie, żebym ja nagrywał jeden odcinek przez kilka dni i liczył, że go zmontuję w końcu, jak go będę ciął na pięćdziesiąt razy, bo co chwilę jakieś problemy są. No nie, wolę, wolę spróbować, jeżeli fan, z fan, fangame'ami mam problem, no to w przyszłości może jakiś hack po prostu, bo też są przecież fajne haki, a może jakaś oryginalna wersja, no, no nie wiem, będę kombinował, żeby było fajnie, żeby było spoko, żeby było co obejrzeć też czasami w formie odcinku, bo dużo osób wciąż lubi taką zwykłą formę let's play, chociaż no nie oszukujmy się, jest rok dwudziesty piąty i dla wielu osób to już nie są czasy, żeby takie coś tworzyć, natomiast ja dalej dużą przyjemność z tego czerpię, więc myślę, że dalej to będzie.
E, natomiast no mówię, no na razie walczymy, żeby zakończyć serię. Dzisiaj kończymy oficjal-, oficjalnie serię z Pokémon Xenoverse. Póki nie, no nie wiem, no chyba że macie magiczny sposób, żeby, żeby pomóc mi z tymi fangame'ami, ale mówię, to, to nie tylko chodzi o Xenoverse, tylko o różne inne nowe fangame, które wchodzą. No cały czas jakiś, wiecie, błąd, że skrypt, coś tam, jakieś przedmioty. Tu w ogóle, żeby nagrać ten odcinek, to musiałem w ogóle wyrzucić większość przedmiotów, które miałem, bo za każdym razem wyskakiwał jakiś błąd, nie wiem, z grafiką danego przedmiotu. No dziwne rzeczy ogólnie się działy, bardzo dziwne rzeczy, a już w ogóle jak gra sama się wyłącza, no to... Ech, masakra. Natomiast co tu dużo mówić. Moi drodzy, ja bardzo wam dziękuję, że oglądaliście tę serię w momencie, gdy była ona regularna. Jest mi niezmiernie z tego powodu miło. Natomiast no, wszystko kiedyś musi się skończyć, dlatego kończymy serię Xenoverse. Ja was zapraszam na nadchodzące nowe serie. Na razie kończymy to, co jest na kanale obecnie. Możecie pisać, na co czekacie, jakie jeszcze byście chcieli serię zobaczyć. Może się zasugeruję i coś takiego nagram. Natomiast to tyle na dziś. No i przede wszystkim wbijajcie na streamy i na pokechallenge, bo tam chciałbym, żeby taki trochę lepsza, fajniejsza jakość była materiałów i wiecie, żeby coś ciekawszego niż zwykłe granie w gry było. Natomiast to tyle, tak więc po raz ostatni na tej serii możecie strzelić lajka, możecie subskrybować ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a ja wkrótce się widzę z wami w innych materiałach, streamach i tym podobnych. Ale to tyle na dziś. Do zobaczenia do kolejnego. Cześć i czołem i na razie. Hej!